Proszę Państwa, jak przeczytacie sobie ten szkic tego, on się odnosi do wielu moich filmów. Do wielu moich filmów. Pewno, że jest tutaj szczegółowo napisane, bo ja, gdybym chciał to mówić, to w nieskończoność. I jest tam 16 punktów, które są najistotniejsze. Dlaczego tylko 16? Mam ich znacznie więcej. Ano dlatego, że zaraz te punkty pojawią się w innych organizacjach, że to oni. Dlatego będzie to opublikowane. Jest to jedyne wyjście. Ja daję wolność, a mamy wszystko. Jak Państwo przeczytacie sobie te punkty, które tutaj są, to wszyscy. Nikt nie powie jednego słowa, że jest coś nie tak. Wszystko jest opisane, udokumentowane, rzetelnie. Wiele osób mi odradzało, aby to dać, ponieważ są to jedne z największych tajemnic. A doszedłem do wniosku, że naród powinien dostać. I chcę, abyście to powielali, drukowali, roznosili, rozdawali, do urzędów zostawiać, wszędzie, wszędzie zostawiać.